Pierwsza runda pytań. Ta pierwsza runda pytań, proszę Państwa, to polityka zagraniczna. Pięć lat temu rząd Ewy Kopacz zgodził się na kwotę w ramach przymusowej relokacji imigrantów. Po zmianie rządu ten dyktat został odrzucony. Teraz znów wraca temat uchodźców. Turcja otworzyła granice, dziesiątki tysięcy uchodźców no, szturmują w tej chwili granice Unii Europejskiej. Jak powinna zachować się Polska właśnie w tej sprawie? I Krzysztof Bosak teraz odpowiada.
Szanowni Państwo, ten program przymusowej relokacji uchodźców przez Unię Europejską e, oczywiście został odrzucony. Został odrzucony po szerokich społecznych protestach, dlatego pragnę podziękować tym wszystkim, którzy kilka lat temu wymogli na rządzie Prawa i Sprawiedliwości zmianę stanowiska. Przypomnę, że pierwsze stanowisko ministra Błaszczaka było takie, żeby wykonać zobowiązania powzięte przez rząd Platformy Obywatelskiej. Wówczas tę decyzję firmował obecny tutaj w debacie Rafał Trzaskowski. Oczywiście powinniśmy prowadzić politykę imigracyjną samodzielną. Powinna być to odpowiedzialna polityka imigracyjna. Polacy są narodem gościnnym, natomiast ci, którzy są przysyłani na siłę, to nie są goście. Musimy też ostrożnie podchodzić do polityki migracyjnej, którą prowadzi obecny rząd. Operuje cynicznie hasłami antymigracyjnymi, a jednak przez ostatnie kilka lat populacja muzułmanów w Polsce uległa podwojeniu. W innych sprawach w polityce zagranicznej musimy dumnie bronić swoich interesów narodowych. Zachęcam prezydenta Andrzeja Dudę, gdy będzie w Białym Domu w przyszłym tygodniu, by powiedział, że odrzucamy roszczenia majątkowe.
Bardzo dziękuję. Na odpowiedź od... A w drugiej rundzie pytań jako pierwszy będzie odpowiadał Rafał Trzaskowski. To będzie pytanie ze świata wartości, wartości bardzo bliskich olbrzymiej większości Polaków. Czas pierwszych komunii świętych, a zatem czy jest pan za umożliwieniem dzieciom przygotowania się do pierwszej komunii świętej na lekcjach religii w szkole? Bardzo proszę o odpowiedź. Czas na odpowiedź Krzysztofa Bosaka.
Temat religii w szkole to temat zastępczy. Tak naprawdę w tej chwili nie ma żadnego konfliktu społecznego w tej sprawie. Ci rodzice, którzy chcą posłać dzieci, posyłają je, ci, którzy nie chcą, nie posyłają. Rozwiązaniem idącym dalej w duchu wolnościowym jest wprowadzenie bonu edukacyjnego, tak by rodzice mogli tworzyć szkoły, które są związane z tym systemem wartości, które wyznają, mają taki program pedagogiczny, jaki uważają za najwłaściwszy dla swoich dzieci, a nie byli skazani tylko na szkoły stworzone przez samorządy albo na płacenie drugi raz za to samo, za co już zapłacili w podatkach, w czesnym. Warto jednak zwrócić uwagę na to, że nasz system wartości jest pod silną presją z zagranicy. I tutaj obóz rządzący nie zrobił właściwie nic na rzecz umocnienia naszej kultury i ochronienia jej przed zewnętrznymi wpływami. Uważam, że to, co trzeba zrobić, to wypowiedzieć konwencję stambulską, wprowadzić pełną ochronę życia nienarodzonego, powstrzymać szkodliwe wpływy organizacji L G B T w szkołach przez uszczelnienie prawa oświatowego, żeby żadni seksedukatorzy nie wchodzili do szkół z zewnątrz.
I kolejna runda pytań, czyli polityka społeczna i temat, o którym mówi się bardzo wiele w ostatnich dniach, tygodniach. Prezydent Warszawy Zapowiedział, że jego marzeniem jest udzielenie pierwszego homoseksualnego ślubu. Jego zastępca zaś zaproponował tak zwane etapowanie, czyli najpierw związki partnerskie, potem małżeństwa homoseksualne, a w końcu adopcja dzieci przez pary homoseksualne. To oczywiście wymaga zmian ustaw i konstytucji R P. Czy pan jako prezydent zgodzi się na te zmiany? I teraz, teraz będzie odpowiadał Krzysztof Bosak.
Oczywiście nie zgodzę się na żadne tego typu zmiany. Nikt też ich w Polsce nie rozważa poza siłami skrajnie lewicowymi. To pytanie, które ma oczywiście pogrążyć kandydata Platformy Obywatelskiej, którego słowa zostały zacytowane, i poprawić pozycję obozu rządzącego i jego kandydata urzędującego prezydenta Andrzeja Dudy. To zagrywka dla osób mniej inteligentnych, które nie zauważyłyby, że obóz rządzący w tej sprawie przez pięć lat i prezydent Andrzej Duda przez pięć lat nie zrobiły nic. Tymczasem to, co ja postuluję, to powstrzymać finansowanie z zagranicy tego środowiska. Ono w dużej mierze działa za obce pieniądze. To uszczelnić prawo oświatowe, tak żeby, jak powiedziałem w poprzedniej rundzie, organizacje zajmujące się tą tematyką nie wchodziły bez zgody i wiedzy rodziców do szkół. To następnie oczywiście powstrzymanie tych wszystkich prowokacji, a nie tych, którzy przeciwko nim protestują. Przypomnijmy, że ludzie, którzy wyszli w obronie rodziny na ulicach w takich miastach jak Białystok, Lublin, Rzeszów, byli atakowani przez policję, którą kieruje rządzące Prawo i Sprawiedliwość. To nieakceptowalne.
Dziękuję bardzo. Z nami runda czwarta, gospodarka i bardzo konkretne pytanie. I również bardzo proszę o bardzo konkretną odpowiedź. Euro czy złoty? Czy i ewentualnie kiedy Polska powinna przyjąć walutę euro? Pierwszy Krzysztof Bosak.
W mojej ocenie to nie jest pytanie o gospodarkę, to pytanie o politykę zagraniczną, dlatego że pogłębianie integracji europejskiej, któremu jestem przeciwny, jest pytaniem o dalsze kierunki naszej polityki zagranicznej. Jeżeli chcemy porozmawiać o aspektach gospodarczych polityki europejskiej, to dużo istotniejszym, aktualnym i rzeczywistym tematem do dyskusji jest obecny projekt zadłużania Unii Europejskiej na poziomie Brukseli, stworzenia nowego instrumentu, którego eurokraci chcieli przez lata i nigdy nie mieli. Prezydent Andrzej Duda chwalił się, że to jego list sprawił, że ten nowy instrument zadłużania całej Unii Europejskiej jest tworzony. Pod pretekstem, przypomnijmy, epidemii. Platforma Obywatelska tego nie kontestuje. To pokazuje, że te dwie główne partie wspierają integrację europejską poza obszarami, o których się dyskutuje w świecie publicznym. Jeżeli zaś chodzi o naszą gospodarkę, to najważniejsze fakty. Wzrost bezrobocia w ostatnim tygodniu, załamanie produkcji przemysłowej, spadek pensji, wiele osób zwolnionych, renegocjowanie płac. To są rzeczy, o których powinniśmy dyskutować, a nie temat zastępczy, jakim od lat jest waluta euro, która nie będzie wprowadzona.
Dziękuję. Euro. Czas na piątą rundę pytań. Sprawy wewnętrzne. I szanowni państwo, bardzo ważne pytanie i bardzo proszę o bardzo konkretną odpowiedź. Od czterech miesięcy świat żyje pandemią koronawirusa. Trwają prace nad wynalezieniem szczepionki. Gdy zostanie wynaleziona, czy Polska powinna tę szczepionkę kupić i czy szczepienia powinny być obowiązkowe? Pierwszy Krzysztof Bosak.
No to kolejne ciekawe pytanie, pytanie o coś, co jeszcze nie istnieje. Moja odpowiedź brzmi dwa razy nie. Poważniejsze tematy przedstawiłem na przykład w pakiecie dla medyków. Zakaz wypowiadania się w ogóle na temat obecnej epidemii dla pracowników ochrony zdrowia. Plączący się w swoich deklaracjach minister Szumowski, który raz mówi, że wirus groźny, raz, że niegroźny, raz nosić maseczki, raz nie nosić, raz wybory za dwa lata, raz za miesiąc. No to wszystko jest jakaś komedia, w którą zostaliśmy wprzęgnięci. Ktoś tutaj nie traktuje nas do końca poważnie. Ja poważnie traktuję wyborców, dlatego przyszedłem dzisiaj z konkretnymi projektami ustaw. Ustawa o dobrowolnym zusie dla przedsiębiorców. Ustawa wprowadzająca um, podatek dochodowy w kwotę wolną. pięć tysięcy każdy podatnik na tym zyska, trzydzieści tysięcy kwota wolna rocznie. To są konkrety. O takich rzeczach powinniśmy dyskutować. O tym, jak nasze państwo będzie sprawne, przyjazne, o tym, jak poprawić realnie sytuację w ochronie zdrowia. Fundusz, o którym była mowa ze strony pana prezydenta, nie istnieje.
I minuta dla Krzysztofa Bosaka.
Polska od lat rozrywana jest jałowym, niszczącym konfliktem dwóch obozów politycznych, PiSu i Platformy. Pytania w tej debacie zostały tak dobrane, żeby ten konflikt wzmocnić i jeszcze głębiej nas podzielić. O euro, religię, imigrantów, L G B T, szczepionki. Polska potrzebuje alternatywy dla tego jałowego podziału. Jeżeli chcecie tego podziału więcej, głosujcie Państwo na prezydenta Trzaskowskiego, głosujcie Państwo na prezydenta Dudy. Dudę. Jeżeli chcecie prawdziwej alternatywy, taką alternatywę od dwóch lat tworzy Konfederacja. Nowy sojusz wolnościowców, narodowców, konserwatystów, polskich patriotów. Jako prezydent będę bronił bezkompromisowo naszych interesów narodowych na arenie międzynarodowej, wartości konserwatywnych, budował nowoczesne państwo. Pracował politycznie dla społeczeństwa w duchu alternatywy merytorycznej, zdrowego rozsądku, odwagi, dumy z własnej tradycji, dumy z własnej wspólnoty narodowej. Proszę o Państwa poparcie.
I to była, proszę Państwa, już ostatnia wypowiedź pod